Według mnie działa. To też dużo osób inaczej odbiera, bo jeżeli popatrzymy na dawki sugerowane przez producentów rzędu 10-12 gram BCAA dziennie, no to też często nie ma się dziwić, że nie będziemy mieli tych efektów po tym BCAA. No i też kwestia samych efektów. Ludzie zbyt dużo oczekują od BCAA. Liczą, że wzrośnie im od tego masa mięśniowa, czy efekty będą spektakularne. No ale powiem Wam, że nawet będąc w okresie przygotowań do zawodów, gdzie dodatkowe, że tak powiem, środki jeszcze suplementacyjne były zastosowane, dawka BCAA typu 40-50 gram dziennie była bardzo odczuwalna. Naprawdę te treningi były intensywniejsze, szybciej regenerowałem się pomiędzy seriami, pomiędzy całymi sesjami treningowymi, także moim zdaniem działa. Jeśli chodzi o BCAA na masie, czyli przy tym stanie, gdy mamy kalorii na surplusie, no to tutaj na pewno sam fakt, że mamy tych kalorii więcej, że podaż białka jest spora, nie musimy tego aż tak dużo stosować, ale w okresie redukcyjnym im tej tkanki tłuszczowej mamy w sobie mniej, no to te BCAA można jak najbardziej dodać. Moim zdaniem warto robić kardio na masie. Jak dużo tego kardio robić? No tutaj wszystko jest uzależnione od tego, od naszej aktywności, jaką mamy, jaką pracę wykonujemy. Jeżeli mamy pracę siedzącą, pracę biurową, dużo czasu spędzamy w podróży siedząc w samochodzie, to ja myślę, że spokojnie takie 4 sesje po 25-30 minut kardio można zastosować. Pamiętajcie, że będzie nam to trzymało metabolizm w ryzach, nie będziemy się tak bardzo zatłuszczali i ta ilość wody, zauważyłem zdecydowanie właśnie tą ilość wody, że będziemy mniej jej kumulować, no i tym samym będziemy łatwiej w stanie ocenić, czy to, co nabywamy, to jest w większości masa mięśniowa, czy tkanka tłuszczowa i robimy się mniej wyraźni. Warto też powiedzieć o układzie sercowo-naczyniowym, czyli jeżeli zwiększamy sobie tą wagę ciała, no to musimy zadbać, żeby to wszystko pracowało na optymalnym pułapie. Także jestem za. Kardio na masie zdecydowanie. No tutaj wszystko jest uzależnione, ile kto bierze, no bo jedni biorą mniej, jedni biorą więcej i to często jest tak, że nie zawsze ten, kto bierze więcej, wygląda lepiej. No słuchajcie, no same środki to nie jest jakiś straszny koszt. Najwięcej tutaj generuje, myślę, że peptydy, czyli hormon wzrostu i rozpiętość tych dawek jest tak szeroka, że tutaj możemy sobie od kwoty kilkuset złotych miesięcznie przejść do naprawdę kilku tysięcy złotych miesięcznie. Także to tylko nasza zasobność portfela i wyobraźnia nas ogranicza, ale powinniśmy się też kierować przy tym rozsądkiem, bo nie zawsze więcej znaczy lepiej, a już na pewno nie w etapie na przykład zwiększania masy mięśniowej. No bo tutaj głównymi czynnikami będą jedzenie plus ciężki trening i środki to będzie tylko taka otoczka, która ma pracować w tle. No oczywiście ja to, co zawsze powtarzam, jeżeli ktoś ma ambicje startować w zawodach, okej, wiadomo, z czym to się wiąże, ten doping tam ma miejsce i nie ma co ukrywać. Jeżeli ktoś chce zrobić fajną formę na plaży, mieć płaski brzuch czy tam zarysowaną sylwetkę, to żadnego dopingu do tego nie potrzeba, więc po prostu ćwiczcie wytrwale.
Clean Label Formula to idea czystej etykiety. Odżywki Muscle Clinic to zdrowe i przemyślane uzupełnienie Twojej diety. Produkty z linii CLF to efektywna suplementacja. Muscle Clinic. W trosce o Twoje zdrowie.